Cześć dziewczyny! Ten profil powstał po to, żeby powiedzieć Wam, czym jest NLP i jak z niego korzystać, żeby Wasze życie było jak najlepsze, jak może Wam się to udać, jak możecie osiągać sukcesy, jak możecie osiągać swoje cele. Po to jest ten profil i co tydzień będę wstawała dla Was nowe filmy o nowej tematyce, ale żeby to wszystko szło w tym celu, jak możecie korzystać z NLP na co dzień. Cześć dziewczyny! Chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć, czym jest NLP i jak Wam się to przyda w życiu. Na początek przeczytam Wam definicję, którą kiedyś znalazłam i uważam, że jest najbardziej prosta i najbardziej logicznie odwołuje się do tego, czym NLP jest w praktyce. Człowiek, rodząc się, uzyskuje dostęp do najwspanialszego istniejącego komputera, czyli swojego mózgu. Zapomniano nam jednak dostarczyć do niego instrukcji obsługi. NLP to zaginiona instrukcja obsługi ludzkiego umysłu. Jeżeli chodzi o NLP, to możemy go używać do różnych sfer naszego życia. Chciałabym Wam dzisiaj przedstawić takie małe NLP w pigułce, jeżeli chodzi o osiąganie sukcesu. I to naprawdę nie jest ważne, czym dla Was dokładnie jest ten sukces, bo dla każdego sukcesem jest coś innego. I tak naprawdę chodzi tylko o to, żeby go osiągnąć. Tak naprawdę nikogo nie powinno interesować, czym sukces jest stricte dla Was. No i tak, mamy 3 kroki do osiągnięcia sukcesu. Musimy wyznaczyć konkretny cel, w którym zmierzamy, coś, co chcemy osiągnąć, bo inaczej jesteśmy tylko jak ta chorągiewka i tak naprawdę nie wiemy, dokąd zmierzamy. Jeżeli chodzi o drugi cel, to jest ostrość spostrzegania. Ostrość spostrzegania polega na tym, że musimy patrzeć, co nas otacza, musimy to wszystko analizować, co będzie lepsze dla nas, pod jakim kątem na coś patrzymy. I trzeci to jest elastyczność zachowań. Jeżeli chodzi o elastyczność zachowań, jeżeli zachowujemy się cały czas tak samo i nie osiągnęliśmy tego, czego chcielibyśmy, to musimy się zastanowić, co musimy zmienić, co musimy dodać do swoich zachowań lub odjąć, bo jeżeli zachowujemy się tak samo cały czas i nie osiągnęliśmy celu, to znaczy, że musimy albo trochę przewartościować nasz cel, bo może już jesteśmy w innym miejscu i może nie do końca chcemy tam dążyć, gdzie mieliśmy zamiar, albo właśnie zmienić zachowania, bo jeżeli dalej stwierdzamy, że cel jest dobry i do niego chcemy dążyć, to przeanalizować zachowania, bo może idziemy po prostu nie w tym kierunku.
Następne założenie NLP jest to, że każdy człowiek wybiera najlepsze zachowanie w swoim modelu rzeczywistości. No i o co tu chodzi? Chodzi o to, że każdy człowiek zachowuje się w sposób, który uważa za najlepszy. Niestety różnie to bywa, różnie to wychodzi, wiadomo, wszyscy chcemy dobrze, a sytuacja czasami jest różna i czasami różne kwiatki z tego wychodzą. Ale o to chodzi, że takie jest założenie, jeżeli faktycznie wbijemy sobie to do głowy, że wszystko, co ludzie robią wokół nas, po prostu uważają za najlepsze, to będzie nam się na pewno lepiej żyło, nie będziemy mieć żadnych uraz do ludzi dookoła. Ostatnio słyszałam, że od urazy się tyje i uważam, że coś w tym jest, bo stres nam zabija wszystko, co można, a jeżeli przetłumaczymy sobie, że ludzie po prostu mają inną wizję rzeczywistości, idą trochę w inną stronę, będzie nam na pewno łatwiej to zaakceptować, że po prostu według nich zrobili wszystko, co mogli, żeby było dobrze. Chciałam Wam jeszcze przedstawić dzisiaj założenia NLP dotyczące komunikacji. Otóż nie da się nie komunikować. Czasami różnie nam to wychodzi, ale chodzi o to, że musimy się komunikować i tak naprawdę nieważne jest to, co my mówimy, ważne jest to, co rozumie druga strona. Bo to jest podstawa, bo czy ty powiesz cokolwiek, na przykład, nie wiem, tu leżą firanki i druga strona usłyszy tylko to, że leżą. Ona nie usłyszy tego, że no, chodzi o to, żeby się powiesił czy powiesiła. Absolutnie to nie dotrze. Trzeba albo łopatologicznie, albo jasno, bo chodzi tylko o to, że nieważne co my mówimy, cały czas tylko ważne jest to, co druga strona usłyszała i co do niej dotarło. Następnym założeniem jest to, że zawsze dostajemy jakąś odpowiedź. Wszystko jedno, czy nam się podoba, czy nie, ale zawsze to jest odpowiedź. Nie ma tak, że zostajemy bez odpowiedzi, bo nawet zostanie bez odpowiedzi to dalej jest odpowiedź w wielu sytuacjach. Jeżeli chodzi o następne założenia, to nie ma porażek i uważam, że to jest też bardzo pozytywna rzecz. Nie ma porażek, są tylko informacje zwrotne, na przykład na nasze zachowania. Jeżeli mieliśmy jakiś cel i nie udało się nam osiągnąć, to jest zawsze następna informacja zwrotna dla nas, co możemy poprawić, co się da zmienić. Być może następnym razem nam się uda, być może za trzecim razem nam się uda, może za dziesiątym, ale to jest informacja zwrotna, którą warto wziąć do siebie i wiedzieć, co warto zmienić, przeanalizować Także no nie ma porażek i to trzeba sobie wbić w głowę. Nie ma co siedzieć i się dołować, jakim to jestem przegrywem, tylko trzeba po prostu wyciągnąć wnioski i działać dalej. Jeszcze chciałam powiedzieć, że życzę Wam wszystkiego najlepszego i wesołych świąt, bo nagrywam ten film w Mikołajki, więc mam nadzieję, że grudzień będzie dla Was takim małym startem do nowego roku. Polecam zrobić sobie mapę marzeń na następny rok. W mojej spełniło się prawie wszystko, więc jestem z siebie bardzo dumna i naprawdę uważam, że to jest świetny, świetny takie zobrazowanie celu, gdy po prostu patrzysz na tą mapę codziennie, dzień w dzień, gdy się na przykład budzisz, bo ja mam ją na biurku, a biurko mam dosłownie koło łóżka, także bardzo polecam i życzę Wam wszystkiego co najlepsze.